Witamy serdecznie wszystkich Was dziś w Radowie Małym w kuchni u Cezaryny. Dzisiaj zajęcia artystyczne poprowadzi Ela Tchórz.
I Elwira Stawska.
Dzisiaj dalej o dobrostanie, więc o emocjach, o radości świąt, radości prze-, przeżywania i o twórczości, radości tworzenia.
Mam dla Was taką propozycję. Przygotujcie ciasto na bułki. Przepis znajdziecie w poprzednim odcinku. Ugotowane jajka, sałatę, ogórki, marchew i pietruszkę.
A ze mną zrobicie, tak jak zwykle, coś z niczego, czyli potrzebne nam będą wytłaczanki po jajkach, klej, taśma dwustronna, kolorowy blok, wstążka, podgrzewacze i jesteście gotowi.
Z przygotowanego wcześniej ciasta upieczemy taką dekoracyjną bułeczkę w kształcie ptaka. Ja już rozwałkowałam ciasto, następnie zawijam je tak, jakbym robiła w ten sposób. Zawiązuję. Następnie za pomocą jajka uformowaną już kuleczkę z ciasta przyklejam. To będzie nasza główka. Ogonek już mamy. Ogonek mogę ponacinać i nasz ptaszek będzie miał taki dekoracyjny ogon. Też przyklejam dekoracyjne jakieś tam nasionka. To już dowolne według uznania, tak jak Wam się będzie podobało. Następnie naszego ptaszka jeszcze możemy posmarować jajkiem i dzięki temu po upieczeniu będzie się nam bardzo ładnie to ciasto świeciło. Układam na blaszce i jest gotowy do upieczenia.
A ja Wam pokażę, jak ozdobić sobie pudełeczko, które później możemy wykorzystać jako talerzyk na jajka. Potrzebne nam będą do tego kolorowe papiery, takie, w takich kolorach, jakie lubicie. Potrzebna nam jest ta wykła-, wytłaczanka, taśma dwustronna i popatrzcie, poukładałam sobie kolorowe papiery, wycięłam na wielkość spodu wytłaczanki i teraz przykleję to do środka. Ja już sobie wkleiłam wcześniej taśmę dwustronną, żeby było szybciej. Proszę, wklejam.
Wcześniej przygotowałam sobie taki szablonek, szablonik uszek. Popatrzcie, jedno jest większe, drugie jest troszeczkę mniejsze. Naklejacie, smarując klejem jedno na drugie. Nacinamy wzdłuż, nie do końca. Pokażę, tak. I później sklejamy, zakładając jedno na drugie. I teraz popatrzcie, do taśmy dwustronnej, tak, kokardeczkę do wykończenia. Środek już gotowy. Teraz został jeszcze tylko wierzch. I tak samo taśma dwustronna. Obcinamy, zrywamy zabezpieczenie. Proszę. I już jesteśmy w zasadzie gotowi. Tak wygląda nasze pudełeczko. Możecie układać jajka i ustawiać na stole. Wyglądają tak. Pokażę Wam też, jak zrobić świecznik na stół szybciutkim sposobem. Przyklejamy taśmę na górze naszego kieliszka. Odrywamy zabezpieczenie. Ja już wcześniej przygotowałam uszka, które, o których mówiłam chwileczkę temu. Przyklejam je do taśmy dwustronnej, dociskam. Jeszcze wstążeczka. Wymyśliłam to sobie, żeby wszystko było mniej więcej w jednej tonacji kolorystycznej. Tu wycięłam sobie paseczek takiego ze skrawka e, kolorowego papieru. Popatrzcie, owijam świeczuszkę dookoła, odcinam nadmiar. Jeszcze chwilkę tylko, bo niezbyt równo wyszło. Poprawiam i, kochani, gotowe. W taki prosty sposób możemy sprawić, że nasz stół nabierze elegancji. Zostało jeszcze nam położyć serwetkę. Tym razem, zobaczcie, jajko, biała serweteczka i będzie z tego bardzo prościutki zajączek. Związujemy tasiemeczką. Raz. Poprawiamy. I już możemy położyć na kolejnym talerzyku.
Ja dla Was mam jeszcze jedną propozycję. Otóż mamy jajka, y, pięknie udekorowane, y, y, talerzyk i też możemy do tego stworzyć bardzo ładną dekorację. Kroję jajeczko. Następnie trzeba kogutkowi wyciąć grzebyczek. Wycinam w główce kawałek i wkładam. Następnie z kawałka robię dzióbek i oczka z kol-, z czarnego pieprzu. Do tego mogę zrobić kwiatki z połówek plastrów ogórka i z marchewki. Z marchewki będzie kwiatek, z ogórka będzie podstawka. Wszystko łączę za pomocą wykałaczki i mogę ułożyć na talerzyku. Będzie to wyglądało dekoracyjnie.
Dołączymy do naszego nakrytego już pięknie stołu. O, przepraszam. Poprawimy jeszcze. I stół mamy już gotowy. Pozostaje nam jeszcze jedna rzecz, mianowicie chciałyśmy złożyć Wam w imieniu wszystkich pracowników naszej szkoły, naszych koleżanek, naszych przyjaciół, wesołych świąt, spokojnych, radosnych, zdrowych i żebyście sobie fajnie odpoczęli, żeby to był dla Was naprawdę super czas. Do zobaczenia kolejnym razem. Razem czy osobno?
A jeszcze zobaczymy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Wszystkiego dobrego.